Siemano! Dzisiaj taki, można powiedzieć, przemysłowo-motoryzacyjny anturaż, okraszony ogromną ilością słońca. Słońca jest, proszę ja Was, tyle, że pomimo, że mam okulary na nosie, to mam oczy zamknięte, przemawiając do Was, bo nie sposób patrzeć w kierunku słońca, bo wypali mi chyba oczy. Tymże miłym wstępem przejdę do meritum tego odcinka. Jak łatwo się domyślić, meritum jest te 9 ton aluminium, szkła i żelaza, które stoi za mną, o które się opieram. Wielu z Was myśli, albo nawet jest przekonanych, że patrzycie teraz na człowieka szczęśliwego i spełnionego, na człowieka, który zrealizował swoje wielkie marzenie. No i pewnie z pół roku temu też bym tak myślał, patrząc na siebie, ale dzisiaj po wielu tygodniach batalii, nawet nie tygodniach, miesiącach batalii z tym zielono-białym gównem, które za mną stoi, to patrzycie na człowieka wyciśniętego niczym cytryna z energii, z sił do pracy, na człowieka, którego jego własna pasja ściągnęła gdzieś na samo dno, bo powiem Wam zupełnie szczerze, to ile kosztował mnie nerwów, kosztuje cały czas nerwów ten samochód, który za mną stoi, to jest nie do opisania. To jest auto przeklęte, albo w którym jest zaklęty diabeł, bo od samego początku do dnia dzisiejszego, za cokolwiek bym się nie zabrał w tym samochodzie, to tworzy jedne wielkie problemy. Ciągle. Od samego początku do teraz. I to jest tak, że dzisiaj naprawimy coś ważnego, wydawałoby się, na drugi dzień pierdolą się dwie następne rzeczy. Naprawiamy je, to znowu się zepsuło to, co żeśmy naprawiali wcześniej. I w koło Macieju walka, batalia, batalia, której nie da się wygrać. Ci z Was, którzy walczą ze starymi samochodami, wiedzą doskonale, że to jest walka, której wygrać się nie da. A jak jeszcze jesteście młodzi i wydaje Wam się, że tą walkę się da wygrać, to ja, stary mędrzec, Wam powiem, że nie da się wygrać. Jeśli wybraliście sobie taką pasję jak zbieranie starych samochodów i myślicie, że któregoś pięknego dnia naprawicie je i będziecie się nimi cieszyć, muszę Was zmartwić. Ni chuja, nic z tego nie będzie. Bo to jest walka, której wygrać się nie da, bo dzisiaj naprawicie coś, a jutro zepsuje się coś innego. Także tak to wygląda, ale w przypadku tego jakże pięknego zielono-biało-srebrnego pojazdu okraszonego pomarańczowymi kierunkowskazami, to jest jakiś ewenement, bo tu się sypie co tylko się może zepsuć i problemy są dosłownie na każdym kroku.
Och, no nie wiem, od czego zacząć. W każdym razie, jak wiecie, silnik już włożyłem. W ogóle nie wiem, czemu tak mało ludzi oglądało odcinek z wkładania silnika. Wydaje mi się, że był fajny, ale chyba nie był. Albo ten YouTube obcina zasięgi, bo z tego, co widzę, to nie najlepiej się na YouTubie dzieje ostatnio. No chyba że się ma kanał o jedzeniu gówna albo, nie wiem, o grach komputerowych dla dzieci. No to może się ma z tego jakieś profity i wyświetlenia, ale jak się opowiada o starych gratach, to nikt tego już nie chce oglądać. Albo ja opowiadam takie nudy, nie wiem. Powiedzcie mi, uświadomcie. W każdym razie, jak widzicie, samochód jeździ już o własnych siłach. Mogę wam to nawet zaprezentować zaraz. Proszę bardzo, dlaczego nie? Ale tu jest jeszcze tyle roboty, że jak sobie o tym pomyślę, to mnie nie wiem, czy mi życia na to starczy. Nie wiem. Tymczasem wezmę kamerę w dłoń i poopowiadam wam, łażąc dookoła. No więc co, nie wygląda źle, prawda? Wygląda moim zdaniem zajebiście. Proszę bardzo, nawet pokusiłem się o to, żeby któregoś wieczoru przepolerować delikatnie zderzak. Wygląda prawie jak lustro. Zaznaczam prawie. Ale świeci się, nie? Ogólnie on teraz nieumyty i nie wygląda zbyt atrakcyjnie, ale jak się go umyje, to na pewno będzie się prezentował nad wyraz interesująco. Już nie będę wam opowiadał historii tego samochodu, bo wydaje mi się, że ci, którzy są w temacie, to powinni znać historię tego auta, bo oglądali wcześniejsze odcinki albo gdzieś tam coś o nim słyszeli. No, silniczek pięknie tutaj się mieni zieloną barwą. Ogólnie dużo, dużo roboty tutaj zostało włożone w ten samochód i wiecie co? I o ile wczoraj myślałem, że już jest robota z silnikiem chwilowo zakończona, to dzisiaj po odpaleniu nie wchodzi na obroty, muli go, nie pracuje tak, jak pracować powinien i nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. Przypuszczalnie diabeł wcielony jest w to auto, bo no, to jest historia, której wytłumaczyć się nie da. Wczoraj działało, zgasiłem, dzisiaj nie działa. Jakoś tempo na gaz reaguje. Nie chcę wchodzić na obroty. Filtry czyste, paliwo czyste, dolot czysty, wydech czysty. I co, będziesz mądry? Trzeba regulator znowu przypuszczalnie rozbierać. Także taka to historia. Ale cóż, zaprezentuję wam z wielką przyjemnością. W ogóle to jest brudny niesamowicie. No ale cóż, czyścić będziemy wtedy, kiedy ze wszystkim się uporam. Patrzcie, jak pięknie pali.
O! Obrotomierz nie działa, bo czujnik od obrotomierza jest zepsuty. Tu się nic nie zmieniło, to widzieliście chyba. Zegarów jak w samolocie. Dwie dźwignie od biegów. No i słyszycie? W ogóle bez ducha pracuje. I to mnie trapi i to mnie martwi. Za mało powietrza. Musimy nabić powietrza. W ogóle w tym samochodzie nie ma wspomagania, więc trzeba mieć silne łapy. Silne niczym niedźwiedź. O, takie o, mięsiste. Trzeba mieć silne łapy. Nie ma wspomagania. Albo trzeba podróżować drogami, gdzie ilość zakrętów jest znikoma. Widzicie, co się dzieje? Trzeba wam wiedzieć, że w Stanach Zjednoczonych jest zupełnie inna specyfika jazdy. Są zupełnie inne drogi. I tam nie odczuwalibyśmy tak mocno braku wspomagania. Nie wiem, czy mnie dobrze widać, czy mnie źle widać, ale zaryzykuję stwierdzenie, że może mnie widać być dobrze. Jak widzicie, siedzę sobie za kierownicą mojego wymarzonego kiedyś pojazdu, a dzisiaj obiektu upodlenia, obiektu, który sprawił mi ostatnio tyle przykrości i nieprzyjemności, że nawet nie cieszy mnie siedzenie w nim, gdzie kiedyś dałbym się pokroić za siedzenie w nim. Doszedłem do wniosku, że chyba muszę po prostu od niego odpocząć. Jak sobie odpocznę od niego, to wrócę pewnie do tego tematu i zacznę walczyć z nim dalej, ale na tą chwilę to nie mam do niego żadnej miłości, ani żadnej pasji, którą chciałbym mieć i którą kiedyś miałem.
Niech ten odcinek będzie trochę takim odcinkiem moralizatorskim, bo ja wiem, że wszystkim bardzo fajnie się patrzy na ludzi, którzy realizują swoje pasje, na ludzi, którzy spełniają marzenia. Ale to nie jest wszystko takie fajne, jak się ogląda z boku, wiecie? Nie, to nie jest takie fajne. To są wyrzeczenia, to są dziesiątki tysięcy w roku może godzin pracy przy tych wszystkich autach. To nie jest tak, że kupisz sobie stare auto i ono będzie sobie stało w garażyku ładnie, pięknie i ty będziesz do niego podchodził, wkładał kluczyk, przekręcał, jechał w siną dal. Nie. Stare samochody są bezlitosne, jeśli chodzi o wyciąganie z nas czasu, pieniędzy i pracy. Także nie jest to wszystko takie fajne i kolorowe, jak się wszystkim wydaje. Oczywiście, jak wszystko idzie zgodnie z planem, to te samochody cieszą, ale jeśli się dzieje tak, jak na przykład w przypadku tego, że najpierw był problem z idiotą, który go sprzedawał, który zmieniał zdanie co chwilę odnośnie kwoty, potem był problem z tym, że padł silnik w porcie, nie dało się go załadować na statek, potem koszta transportu okazały się 4 razy większe niż pierwotnie były zakładane. Trwało to miesiącami. Potem się okazało, że silnik wybuchł, nie nadaje się do niczego. Kupiłem następny silnik. Ten silnik, który jest pod tą kabiną, też nie jest rewelacyjny, bo zdjęliśmy jedną panewkę. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda panewka. Proszę bardzo, widzicie, jak oceniacie tę panewkę? Ja oceniam ją raczej słabo. Więc ten silnik, wiadomo, też będzie wymagał na pewno wymiany panewek. Co dalej? Nie wiemy. Poskładałem go. Olej jest wlany nowy, filtry nowe. To auto na razie nigdzie nie będzie podróżować. Także musi tak być na razie, jak jest. Kiedyś panewki wymienimy. Musimy dojść do ładu z tym regulatorem obrotów, bo jak widzicie, on taki jakiś anemiczny się stał. Widzieliście w ostatnim odcinku, jak pięknie wchodził na obroty, jak Yamaha R1. A teraz, o Boże, Ursus C330 szybciej się wkręca na obroty. Także jest to walka, którą ciężko wygrać. Trzeba się z tym albo pogodzić, albo sprzedać w pizdu te wszystkie samochody. Nie wiem, czasami rozważam. Jakby ktoś kiedyś przyszedł do mnie i powiedział: panie Bartłomieju, rad byłbym zaproponować panu 2 miliony za wszystkie pana ciężarówki. Pewnie rozważyłbym taką propozycję i pewnie na drugi dzień zamknąłbym kanał na YouTubie, bo nie miałbym o czym opowiadać. Więc też nie jest to jakieś tam wyjście z sytuacji i nie jest to wyjście, nie jest to rozwiązanie sytuacji, które by mi wyszło na dobre.
Także nie wiem, nie wiem. No na razie nie jestem zbyt zachwycony tym samochodem. Myślę, że jak dojdę z nim do ładu kiedyś, w bliżej nieokreślonej przyszłości, no to będzie lepiej. Na tą chwilę jest średnio.
Maryja i telewizji Trwam.
O, Radio Maryja, telewizja Trwam. Tymczasem odpalę go, odstawię na miejsce i udam się na zasłużony odpoczynek. Spożyję dzisiaj jakieś pyszne danie. Nie wiem, co to będzie za danie, właśnie się rozmarzyłem, ale marzę o czymś takim tłustym, takim nachalnym. Wiecie, o co mi chodzi? Żeby było tego dużo i żeby mi kapało po paluchach, jak będę to spożywał. Jakieś żeberka, placuszek po węgiersku. Daleko, daleko teraz sięgam moimi kulinarnymi marzeniami. A wszystko wiecie, czym zapiję? Ogromną ilością zimnej, słodkiej i niezdrowej Coca-Coli. Tak właśnie zrobię. I zjem za wasze zdrowie. Zjem i wypiję za wasze zdrowie. Także widzimy się, mam nadzieję, w następnym odcinku. Chyba że na przykład nie będzie następnego odcinka, bo sprzedam wszystkie samochody w pizdu, bo już mnie tak zdenerwują, że nie będę ich chciał widzieć. I no wtedy nie będzie ostatniego odcinka, więc to będzie ostatni odcinek. Ale na razie bądźcie spokojni. Myślę, że za tydzień się zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie i apeluję o subskrypcję i polecanie mojego kanału każdemu, komu można go polecić. Nawet jak idziecie na przykład sobie ulicą, chodnikiem i widzicie człowieka, który nadciąga z naprzeciwka, zatrzymajcie go i powiedzcie: człowieku, gdzie tak pędzisz? Po co? W imię czego? Człowieku, wejdź na YouTube'a, zobacz, co Sołtys robi z amerykańskimi ciężarówkami. Tak mu powiedzcie, a gwarantuję wam, że on stwierdzi, żeście powariowali i przypuszczalnie będzie miał rację. Także tym miłym akcentem żegnam się z wami powtórnie. Do zobaczenia. Cześć!